Witajcie, tutaj ponownie ThePanPrzygody, a to kolejny odcinek z cyklu Zagrajmy w mapkę. Dzisiaj będzie dosyć taki szybki odcinek, bo znowu będziemy grać w mapkę Sprint, który stworzył użytkownik o nazwie Ozil, którą znalazłem w internecie. I będzie to Sprint i sobie pogadamy o właśnie... Wow, to jest nawet polska mapa. Fajnie. Oczywiście pierwszy raz przechodzę. Pogadamy sobie o... Jej! Spoko. Jak fajnie. Pogadamy sobie o tym, o moim kanale i o tematyce Minecraftowej na moim kanale. Oczywiście ten Minecraft będzie i będą następne odcinki Zagrajmy w mapkę. Jednak nie tak jak tutaj widzicie, czyli nie będzie sprintu, czyli będą po prostu jakieś większe mapy typu adventure, mapy przygodowe, mapy akcji, tak jak to było w poprzednich odcinkach, a te właśnie odcinki takie na szybko, jeżeli chodzi o sprint, to są tylko po to, żeby ten Minecraft był, więc tutaj sobie tak pogadamy, bez żadnej muzyczki w tle, żeby było wszystko słychać. Więc co, może to przejdźmy do... Dobra, zasady po drugiej stronie. Witaj na mapie Sprint Parkour, czyli to co lubię. Ojej, mam FPS-y. Czerwona wełna to start. No, dobrze wiedzieć. Mapa Sprint Parkour wykonana przez Ozila, którego będziecie mieli podanego w opisie. Link do mapki? A, wypiszmy sobie. Zasady są standard... Uuu, panie, tu jest T. D powinno być. Standardowe. Zakaz niszczenia oraz stawiania czegokolwiek, graj na peaceful. Wow. A ja mam too many items. Bez too many items się nie da żyć. Dobrze, mam. Graj na peaceful oraz brave. Mam. W razie spadnięcia szukaj płyt naciskowych. Dlaczego mi spadło do 30 FPS-ów? Ojej, ten Minecraft i... Maksimum. Dobra. Jezu, a to będzie takie coś. Ło, już spieniczyłem. O nie. To miał być taki na luzie. Jest, to jest Sprint Parkour, więc przygoda tutaj masz biec, a nie przeskakiwać z klocka na klocek. Ło, widzieliście. No dobrze, więc tak jak mówiłem. Ło, punkt kontrolny!
Nie ma tak command bloki. Będzie na moim kanale, Jezus Maria. Będzie Minecraft, tego się nie bójcie. Ale będą również gameplaye i tego typu sprawy, więc... Wow, jak fajnie. Wow, wow. Wow. Wow, wow, wow. A, widzieliście i spadłem. Będzie Minecraft, szczególnie moja ulubiona seria, jeżeli w Minecrafcie. Minecraft zagrajmy w mapkę. Ej. Aha, dobra, to tutaj. Tego możecie być pewni. Będą oczywiście jeszcze jakieś survival games. O Jezu. Więc tego też możecie być pewni. Ogólnie mało ostatnio nagrywałem, wiem o tym doskonale. Ze względu na moje lenistwo. Wow, na moje lenistwo. Wow, a ja miałem tam spaść? Tak. Były święta, więc sami wiecie. Trzeba sobie jakoś odreagować. Aktualnie ciągle gram w World of Warcraft na prywatnym serwerze TOT. Wiedzą ci, którzy grali, którzy oglądali live'a. Więc serdecznie zapraszam do wspólnego grania. Ja chętnie z was dodam, możemy coś nagrać razem. A wracając do mapki, na razie idzie nam fantastycznie i aż tak dużo nie lamię. A wiecie, że ja to umiem zamieć na parkurze. By też podziwiać tutaj budowę niektórych mapek. Wow, a tutaj coś dla nas budowałeś? Zostawił. Nie, nie ma, nie ma, nie ma. Zostawił chyba po to, żeby było światło. No, no. Pomysłowe. Oczywiście, jak widzicie, już dzisiejsze mapki, które są tworzone, te takie nowe, standardowo mają w sobie command block. Będę musiał sobie ogarnąć tego command blocka, aby już jakieś nowsze mapy tworzyć właśnie na tym command blocku. A wiecie, że ja tak dosyć nie lubię się tak za dużo bawić, jedynie too many items i klikanie w myszką, żeby stawiać inne bloki. Checkpoint, ale zostało napisane fajnie. Przez 3. Ale patrzcie, dostałem 60 FPS-ów. A tutaj co jest takiego? Nic nie ma. Dobra. Biegniemy po chmurkach, moim zdaniem. Czy będą nowe mapy? To was na pewno zainteresuje. Ojejku. Ojejku, ja wam mówię. To tak miało być. Dzięki za przejście mapy Sprint Parkour by Ozzy. Co? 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 Aha, ukończyłem Sprint Parkour OzilGamePlayer. Trochę krótkie. Jeśli mapa ci się spodobała, to zapraszam na mój kanał YouTube OzilGamePlayer. Naciśnij, aby dobrać swoją nagrodę. Seed mapy. Nie chcę powiedzieć na start, chcę dostać nagrodę, jest to diament.
Ale będę spamił. Nie, bez przesady. Zobaczcie, to wszystko? A weźmy sobie, może coś tam było za tych chmurkach. Tak. Hehe, co za głupie. Jeszcze jest dalej coś. Biegniemy. Więc to nie był jeszcze koniec mapy. A trochę głupio, jakby ktoś nie miał tu najpierw sobie wyszedł i w dupie by miał to. Dobrze. Więc wracając, ThePanPrzygody nadal tutaj. Ej, a ja może szedłem? Szedłem tu! Byłem tu. Czy nie? Sam nie wiem. No, szedłem tu. ThePanPrzygody ciągle z wami jest. I pamiętam o moich widzach, którzy oglądają mnie tylko dla Minecrafta. Więc tutaj też nie musicie się o nic martwić. Minecraft nadal będzie. Tu już jak widać budowa coś innego. Chyba kontynuację. Tutaj widzę Silver Block. Pamiętam ciągle o Minecrafcie, bo wstawiam jakieś nowe aktualizacje co jakiś czas. Nagrywacie mapki, co mnie bardzo cieszy. Oczywiście to jest dla was i dla mnie korzyść sama w sobie. Tylko dosyć mało ludzi nagrało moją najnowszą serię mapek 4 próby, które moim zdaniem jest to najlepsza seria, jaką stworzyłem, bo jest w niej wszystko. Szczególnie mało ludzi nagrało mapę Mądrość. Tak, to by było najmniej. I 4 próby, próba prób. To jest taka epicka mapka, że jak ktoś to zagra jeszcze z kumplem, to naprawdę wielki będzie szacun. Jeden z moich użytkowników dosyć bliskich nagrał całą serię 4 próby. Jest to Glock 540. I na razie tak od dłuższego czasu nie widziałem, by ktoś nagrywał właśnie coś z 4 prób. Najczęściej są to oczywiście mapy z serii ThePanPrzygody Show Episode 2, gdzie jak widać bardzo wam się spodobała. To jest bardzo dobra mapka oczywiście, ale nie wiem, może jestem już za stary, ale głównie jak się młodsi widzowie nagrywają let's playe, nie patrzą na tabliczki, bo po co je czytać, tak? Oczywiście tabliczki są po to, by je czytać. A jak ja bym za przeproszeniem zauważył, że ktoś, na przykład jakiś młodszy widz, taki już naprawdę młody, gra w moją mapkę 4 próby bez czytania fabuły, tylko po to, by przejść, no to by było dla mnie trochę smutne. Ale liczy się gest, że w ogóle na przykład nagrał, że chciał podzielić się z innymi z tą moją mapą.
I to mnie właśnie bardzo cieszy. I myślę, że mój kanał ciągle będzie wspierał Minecrafta. Ciągle będą jakieś Zagrajmy w mapkę, Survival Games. Niekiedy zagrajmy w mapkę z widzami. To też się postarałem jakoś zorganizować. Myślę, że będzie naprawdę fajnie. I widzimy się, jeżeli chodzi o serię Minecraftową na moim kanale, w następnej części serii Zagrajmy w mapkę, a już takiej większej, takiej jakieś mapy adventure, jakieś mapy przygodowe, jakieś mapy akcji. Myślę, że tak będzie super. A Was zachęcam do nagrywania moich mapek, waszych przygód na moich mapkach, bo to jest korzyść nie tylko dla mnie, lecz także dla was, bo ja wspieram waszą pracę, daję łapki w górę, dodaję do specjalnej playlisty na moim kanale o nazwie Let's Play moich mapek i dodaję wasz nick, by inni, którzy weszli sobie w tą playlistę, widzieli, że wy jesteście tymi unikalnymi, którzy nagrali Let's Play z mojej mapki. Wyszła taka nieładna reklama, ale ja tylko o tym przypominam, bo tak naprawdę niewielu ludzi o tym wie. I ta mapka myślę, że będzie o wiele dłuższa, bo ją tak szukałem, jakiegoś sprint parkoura dobrego, którego mało ludzi nagrało. I jak widać, niezbyt dobrze się udało. Myślałem, że będzie większy. A przy tym dużo tam miałem. Dobra, myślę, że nie będę już tego tutaj przedłużał i po prostu zakończę to i widzimy się w następnym odcinku Minecraftowym, jak i tym nie Minecraftowym. ThePanPrzygoda tu jest, pamiętajcie. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Widzimy się w następnych moich jakichś... O Jezus. W następnych moich jakichś produkcjach. Trzymajcie się. Pa, pa! Kochani, pa, pa. Pa, pa.